Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj mamy piękny poniedziałek, słoneczny poniedziałek. Cieszę się z tego dnia i moje serce raduje się od samego poranka, odkąd otworzyły się moje oczy. Jestem przepełniony wdzięcznością Bogu za to, co czyni w moim życiu, za to, co, czego doświadczam w, w Jego obecności. I wiecie co, przeżywam jeszcze cały czas wczorajszy dzień. Po pierwsze dlatego, że mieliśmy wspaniałe nabożeństwo przepełnione obecnością Ducha Świętego, kiedy Duch Święty wlewał w nasze serca radość. Nie chciało się skończyć tego nabożeństwa, nie chciało się iść do domu, dlatego że kiedy jest Boża obecność, kiedy przychodzi Duch Święty, kiedy dotyka naszych serc, to czujemy się tak dobrze, tak wspaniale, że nie chce się, aby to zostało gdzieś przerwane. I cieszę się i dziękuję Bogu dzisiaj za to, że ta radość pozostaje w moim sercu do dzisiejszego poranka i wierzę, że to będzie wspaniały, piękny tydzień w Bożej obecności, z takim Bożym działaniem w moim życiu. I druga rzecz, która wlewa w moje serce radość, to taka, jak wiecie z mojej relacji na Facebooku, mieliśmy wczoraj z naszej placówki w Bydgoszczy ślub młodych Etiopczyków, którzy w Bożej obecności, tak, w obecności Kościoła ślubowali sobie miłość, wierność. I to, co, czego doświadczyłem podczas wczorajszego ślubu i, i tej uroczystości, różnych rozmów, nowej kultury, nowej kultury, czegoś innego się nauczyłem, pokazuje mi też tą różnorodność Kościoła, którą Bóg daje, ale też ta różnorodność Kościoła powoduje to, że niezależnie z jakiej jesteśmy kultury, niezależnie z jakiego jesteśmy kraju, jeżeli w nas y, przepływa Duch Święty, jeżeli w nas y, mieszka Duch Święty, to niezależnie od tego, skąd jesteśmy, możemy razem chwalić Boga, bo uwierzcie mi, wczorajsza cała uroczystość to było tak naprawdę chwalenie Boga. Y, Piosenki, pieśni, które leciały w tle, y, podczas których też y, bawiliśmy się, to były pieśni, które oddawały Bogu chwałę za to, że jest, za to, że chcemy, że jest wspaniałym Bogiem, że nas kocha, że jest przepełniony pełen miłości. I dzisiaj słowo na dobry dzień, którym chciałbym Was zostawić, to jest słowo, które zostało zapisane w liście do Efezjan i ono tak bardzo mocno gra w moim sercu od wczorajszego dnia, od tak naprawdę od samego rana, kiedy rano wstałem, przygotowywałem się do niedzielnego nabożeństwa. Z listu do Efezjan z czwartego rozdziału, piętnasty, szesnasty werset mówi tak: przeciwnie, zależy mi, byście pod każdym względem jako prawdomówni w miłości rozwijali się i coraz bardziej przypominali Jego, który jest głową, Chrystusa. Z Niego czerpie całe ciało. Każda jego część we właściwy sobie sposób łączy się z innymi i wzajemnie zasila, a dzięki temu wszystkie rosną w otoczeniu miłości.
I właśnie to, co Paweł mówi, że z Niego czerpie całe ciało, a więc z Chrystusa, z Ducha Świętego, który jest nam dany, czerpiemy siły na każdy kolejny dzień, ale też to, co jest napisane w szesnastym wersecie, każda jego część we właściwy sobie sposób łączy się z innymi i wzajemnie zasila, a dzięki temu wszystkie rosną w otoczeniu miłości. Kochani, wczoraj było właśnie takie połączenie różnych części ciała Chrystusa z różnych części świata, które razem ze sobą wzajemnie się zasilały poprzez, poprzez modlitwę, poprzez dobre słowo, poprzez rozmowy. I tak samo było na wczorajszym nabożeństwie. Odwiedziły nas osoby i z Gniezna, i z Chełmży, i z Bydgoszczy, i ze Żnina. I połączyło nas właśnie to, połączyła nas głowa, połączył nas Chrystus w jedno ciało, które wzajemnie się zasila. I naprawdę jestem przepełniony radością, że Kościół Jezusa Chrystusa ma się dobrze, że Kościół Jezusa Chrystusa nie robi tego, co robi świat, nie segreguje ludzi, ale pozwala na to, żeby byli razem połączeni w miłości Chrystusa, przepełnieni Duchem Świętym i razem oddawali Bogu chwałę. Życzę Wam takiej radości na ten tydzień. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem.